Witam, witam i wszystko co dobre to się kończy. Wracam z powrotem do Stanów, z Warszawy, z Okęcia. A tutaj taka niespodzianka, że mamy wystawę Star Wars, bo jakiś film nowy wychodzi. Ja już go pewnie mam na Disney Plus, więc wiem, że dwudziestego drugiego już jest w Stanach. Nie wiem, czy tu jest, czy będzie, ale ja go mam. Więc co, no, oglądajcie moje filmiki. Jeszcze wrzucę dwa filmiki, bo mam. Będę je w samolocie składał, bo z internetem ciężko. Mam nadzieję, że to mi się uda wrzucić tutaj y, przez internet i co? I y, moja impreza w Stanach niestety musi być skasowana, ta Wolin in America trzy, no bo deszcz leje. Dwa dni deszczu to jest zbrodnia dla rekonstruktorów deszczu. To nie, nie działa, no sorry. Przyniosę ją na dwudziestego piątego, zdaje się, maja, tam jakoś tydzień przed końcem maja. No to tyle. I w kontakcie i zapraszam do oglądania. Sława!